Gra polega na tym, że niestety można tylko trzy razy dotknąć piłkę po swojej stronie i to nie jest tak, że można jedną nogą trzy razy odbić, czyli naprzemienność. I to jest, no niestety nie jest takie proste. Z drugiej strony uważam, że TEQBALL jest idealnym uzupełnieniem treningu zarówno seniorów, jak i juniorów i, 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 i młodzieży, ale mówię tej starszej, bo generalnie gra się na pił- w piłkę na poziomie pasa. To są sytuacje, które są oczywiście nieprzewidywalne w, na boisku, a tu się właśnie na tym stole cały czas się spotyka z takimi sytuacjami i tak dalej. Myślę, że w doskonaleniu techniki jest to naprawdę bardzo dobra gra i warto to wykorzystywać.
Taka mieszanka tenisa stołowego z siatkonogą chyba.
No właśnie tak wszyscy to tego, do tego, tak to porównuję, ja na to patrzę zupełnie inaczej, no bo to jest, ta gra jest na stole jest bardziej precyzyjna. Niestety tu trzeba precyzyjnie grać i, i bardziej, dlatego cały czas podkreślam, bardziej pasuje mi to do doskonalenia techniki i do uzupełnienia w ogóle treningu piłkarskiego, no bo ona jakby jest ukorzeniona jakby w podstawie gry w piłkę nożną, także myślę, że ja nie porównywałbym do siatkonogi, czy do, ja pamiętam, jak się grało w siatkonogę i często to była siatka do siatkówki, to bardziej się grało w górę niż tak jak się gra na poziom płasko, czyli między zawodnikami na różnej wysokości. Także siatkonoga moim zdaniem trochę odbiegała od, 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 od teqballa.